Cześć, tu Graczniedzielny1, a to jest siódmy odcinek z cyklu Pograjmy w The Elder Scrolls V. 5, jak kto woli. W poprzednim odcinku szóstym przystaliśmy do gildii wojowników zwanej w tej grze towarzyszami i w tej chwili jesteśmy na etapie wykonywania drobnych zadań zlecanych przez jej członków. A w tej chwili musimy udać się, muszę podejrzeć, w tej chwili musimy udać się do broni, oddaj, aha, bo to już widzę zadanie główne jest. Dobra, to wobec tego zlikwiduję. Do broni. Oddaj AL jej tarczę, czyli muszę znaleźć AL i oddać jej tarczę. Okej. Mhm. A, jest moja towarzyska? Jest. Pamiętacie Lidię? Rozstałem się z Faendalem, którego zostałem w Smoczej Przystani, to jest to zamczysko na górze. Zostawiłem go tam, podziękowałem mu za współpracę. A przystała do mnie Aela. A ona jest moim towarzyszem z nadania Jarla Balgruufa. Okej. Jorrvaskr. Mhm. Aela, gdzie ty jesteś, Aela?
Och, jestem tylko służącą. Zapewne chcesz porozmawiać z jednym z towarzyszy.
Tilma wynędzniała. Nie, z tobą na pewno nie chcę porozmawiać. Kwatery mieszkalne w Jorrvaskr. No, doczytuj. Dobra, Lidia, szukamy Aeli. Żeby oddać jej tarczę. A, jest tutaj.
Wszędzie wokół rozbiegane dzieciaki.
Obawiasz się, że ktoś z nich zajmie twoje miejsce?
Niektórzy z nich mogą spróbować, ale nie to mnie martwi.
W takim razie co?
Że mogą zginąć na własne życzenie.
Przez ciebie?
Powinni się cieszyć.
Podsłuchujemy rozmowę. Okej. Stuk puk, można? Trzeba było skopa w te drzwi pierdzielnąć.
Jeśli chcesz ze mną polować, musisz mieć szybkie nogi i jeszcze szybsze oczy.
Nie pamiętam twojej twarzy.
Pewnego dnia, gdy ty i ja znajdziemy się w kręgu,
Oraz duże cycki.
Mam cię na oku.
będziemy mogli zmienić sposób rządzenia.
Samemu Isgramorowi nie starczyłoby cierpliwości, by zająć się tutejszym motłochem.
Wątpię, czy krąg działa właśnie w ten
Co znowu?
Oni nas tyranizują.
Dobra, nie słucham tych bredni.
Hmm?
Mam twoją tarczę.
Ach, dobrze. Czekałam na to. Zaraz. Pamiętam cię. Więc staruszek sądzi, że masz do tego serce.
Znasz go? Widziałem, jak trenował na dziedzińcu z Wilkasem.
Ach, tak. Podobno dostał od ciebie tęgielenie.
Lepiej, żeby Wilkas tego nie słyszał.
Myślisz, że sprostasz Wilkasowi w prawdziwej walce?
Nie interesują mnie przechwałki. Skromność.
A, człowiek czynu. Farkas pokaże ci, gdzie będziesz spać.
Farkas!
Skior. A gdzie jest Farkas? A, Farkas, okej. Dobra, no to jeszcze pogadam przez chwilę z Aelą. Zajęta jest ta osoba. A ja sobie zobaczę, co my tu mamy w gablocie. Łuk piękny i jakaś księga. Ale potrzebna jest umiejętność eksperta do otwierania tego zamka. Coś wam powiem. O, jest Farkas. Coś wam powiem. Ja sobie zainstaluję tego moda, co by ułatwić sobie troszeczkę życia a z otwieraniem zamka. Ciągle zapominam o tym, ale tak jak mówię, zainstaluję sobie tego moda.
Nie widziałem cię tu wcześniej. Mam rację? Czy my się znamy? Przepraszam, jeśli zapomniałem.
A to miał być Farkas a Torwar. A, Farkas siedzi tutaj. Nie, gdzie jest ten Farkas?
A, świeża krew. Mam nadzieję, że wiesz, jak się zachować.
Farkas, gdzie ty jesteś?
Czego chcesz?
Tu jakieś laseczki. Coś pominąłem? Nie no, nie będę okradał swoich towarzyszy.
Och, jestem tylko służącą.
Choć z tobą się już spotkałem.
Osoba jest zajęta. Dobra, no to ja spojrzę w dziennik zadań, bo nie wiem, o co kaman. No przecież oddałem Eli tarczę, o co chodzi? Kurde. O, jest Farkas. Dobra.
Ktoś mnie wołał?
O.
Oczywiście, lodowy muszczku. Pokażcie świeżynce, gdzie śpi reszta żółtodziobów.
Nowa osoba? A, pamiętam cię. Chodź za mną.
Powiem ci, Farkas, że strasznie długo ci zajęło przyjście tutaj.
To znowu ty?
Kurde, już się zawiodłem, sam bym sobie znalazł to łóżko.
Skior i Aela lubią mi dokuczać, ale to dobrzy ludzie. Zmuszają nas, byśmy byli jak najlepsi. Miło jest zobaczyć w okolicy jakąś nową twarz. Czasami robi się tu nudno. Mam nadzieję, że z nami zostaniesz. To życie bywa ciężkie. Kwatery są tutaj. Po prostu wybierz łóżko i połóż się na nim, jeśli ogarnie cię zmęczenie. Tilma utrzymuje to miejsce w czystości. Zawsze to robiła. A więc jesteś. Wygląda na to, że inni nie mogą doczekać się spotkania z tobą. Przyjdź do mnie albo do Aeli, jeśli będziesz szukać pracy. Gdy już wyrobisz sobie imię, Skior lub Wilkas mogą mieć dla ciebie jakąś robotę. Powodzenia. Witaj wśród towarzyszy. Przy okazji, jeśli szukasz jakiegoś zajęcia, otrzymaliśmy wieść o kimś, kto potrzebuje pomocy w twierdzy Białej Grani.
No dobra.
Nie wiem, o co walczą, a poza tym to nie jest nasza sprawa. Musisz się tam udać, wyglądać na twardziela i zmusić tego mlekożłopa do uległości. Nic więcej. Nie chcę słyszeć o zabijaniu, rozumiesz?
Okej, poradzę sobie z tym.
Spróbuj nie dać się ponieść. Przy okazji, jeśli szukasz jakiegoś zajęcia,
Adriana Venici ma zostać zastraszona. Dobra, ja sobie wybiorę jakieś łóżeczko.
Po co to robisz?
Prześpię się tu chwilę, żeby odpocząć. Okej.
Zanim cię przyjęli, byłam najmłodszą towarzyszką.
Dobra, obojętnie, tu jest krzesełeczko.
To pewnie dobrze. Znaczy, że mogę ci pokazać co i jak.
To sobie śmignę na to łóżeczko. Jest 7:54 po południu, czyli prześpimy się do rana, tak? Odpoczniemy. 7:45, niech będzie 11 godzin. Okej.
Okej, trochę odpocząłem. Trochę odpocząłem.
Zanim cię przyjęli, byłam najmłodszą towarzyszką.
Wciąż nie mogę pojąć, dlaczego Skior cię wpuścił.
To pewnie dobrze.
O, sprawdzę teraz te zadania, tak?
Znaczy, że mogę ci pokazać,
Osiłek do wynajęcia, osoba o, a w różnych, co ja mam tam zaznaczone? Ja nie chcę w różnych na razie. Biała grań to jestem w tej chwili, ma zostać zastraszona. No dobra.
co i jak.
Spróbujemy to zrealizować.
Musisz się jeszcze wykazać.
No, Skioria, ale się kręci.
Dysponujesz ponoć większą siłą, niż mogłoby się wydawać. Może kiedyś wspólnie zapolujemy.
No dobra. Jedziemy z Jorrvasku i poszukamy tego Adriana Avenicci, tak? Chodź, musimy groźnie wyglądać, Lydia.
Od kiedy pamiętam, opiekuję się wojownikami Jorrvaskr.
Czyli proste, nie trafić do więzienia, bo odsiadka powoduje, że traci się pewne umiejętności. No dawaj, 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 uruchamiaj się. Masakrycznie długo się doczytuje. No dobra, ale wyszliśmy. Ale zachmurzone niebo. Nie wiem, brzydki dzień. Bardzo brzydki dzień.
Te idei nie mogą pojąć ręce od władz, dzielić z nami niebiosa, z ludźmi! Ha! Ledwie tolerują naszą obecność.
Widziano cię z towarzyszami.
Ale widziałeś.
Podążasz drogą
Spryciarz z ciebie. Nie tędy. Lidia, sorry, pomyliło mi się. Tędyk. Tędyk.
Dobrze na tobie wygląda ta zbroja. Żelazo jest
Adrian Avenicci. Adrian Avenicci.
Hej ty! Szukamy kogoś w Białej Grani i zapłacimy dobry pieniądz za informację.
Kogo szukacie?
Pewnej kobiety, nie tutejszej, jest Redgardką, jak my. Nie używa pewnie swego prawdziwego imienia. Zapłacimy ci za wszelkie informacje dotyczące miejsca jej pobytu. W Białej Grani nie jesteśmy mile widziani, więc jeśli się czegoś dowiesz, będziemy czekać w Rorikstead.
Aha, okej. Dobra, dlaczego szukacie tej osoby?
To nie twoja sprawa. Wystarczy ci wiedzieć, że płacimy za te informacje.
Okej.
Jeśli cię to nie interesuje, odejdź w swoją stronę.
Dobra, stary, nie wściekaj się. Przypomnij mi, kogo szukacie.
Szukamy redgardzkiej uciekinierki pochodzącej z Hammerfell. Może być gdzieś w tym mieście.
Dobra, dzięki za informację.
Jeśli ją znajdziesz, będziemy w Rorikstead.
O! Rorikstead, dobra, zapamiętam. Jest Adrien, tak? Adrien Avenici. To ją musimy zastraszyć.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup. W środku jest ich jeszcze więcej.
Okej, Adrien. Pogadajmy.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani. Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu. Jego stal jest legendarna. Ja chcę tylko dostać szansę.
Aha, dobra, pobijemy się trochę z kobietą. Przysłano mnie, by tu rozwiązać spór.
Straszenie mnie nic nie da. Chodźmy.
No to come on.
No chodź. Pokaż, na co cię stać.
Będziesz tak stać i zbierać po twarzy? Walcz! Kto cię uczył walczyć? Ręce wyżej!
Tylko tyle potrafisz?
12 septimów na większego!
Jeszcze trzeba ją naparzać? Czy ma mi coś do powiedzenia? Zakatuję na śmierć. Kurde.
Będziesz tak stać i zbierać po twarzy? Walcz!
No dobra. Adrien.
Wygląd niepozorny, ale co nieco potrafisz.
Będziesz tak stać i zbierać po twarzy?
Muszę ci ustąpić pola.
Walcz!
No wiesz, żaden zaszczyt wygrać z kobietą. Ale wiesz, co musisz zrobić.
Dobrze, zajmę się tym. Tylko zostaw mnie w spokoju.
Dobra, musimy wrócić do Farkasa. Schowajmy piąchy.
Do Farkasa, tak? Do Farkasa musimy wrócić. Dobrze.
Posiadanie farmy ma swoje zalety.
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Muszę wyżywić głodną córkę, więc sprzedaż własnych wyrobów to właściwie...
Szkoda, prawda?
Elfy i ich klakierzy! Na zawsze!
<coughs> Przepraszam. Troszkę chory jestem. Mhm. Jest Farkas. Daleko go nie trzeba było szukać.
Skior mówi, że mam siłę i zgramora, a mój brat ma jego spryt.
No, czyli jeden umie czytać, drugi umie pisać.
Niektórzy ludzie myślą, żem głupi. Tych częstuję swoją pięścią, ale ciebie lubię.
Okej, udało mi się uporać z problemami w mieście Biała Grań.
Czasami fajnie jest zrobić z ludzi popychadła, nieprawdaż? Dobra robota, bracie.
Spróbuję nie rzucać się w oczy.
O, 100 sztuk złota zarobiłem, nie jest źle.
W porządku.
Dobra, pogadam. Pogadam jeszcze z...
Mój brat Vilkas jest lepszym rozmówcą ode mnie. Powinien gdzieś tu być. W porządku. Skior cię szukał jakiś czas temu.
Czego chcę?
Nie wiem. Powiedział tylko, że musi z tobą porozmawiać, zanim zrobisz cokolwiek innego. Nie lubię go złościć, ale jest pewne zadanie, jeśli zechcesz je przyjąć.
Próba honoru, dobra. Porozmawiaj ze Skiorem. No to pędzimy do Skiora, pewnie siedzi w tych katakumbach ichniejszych, zwanych też kwaterami towarzystwa.
A, jesteś.
Co? Jest tu gdzieś Skior? A, jest tutaj. Myślałem, że w katakumbach siedzi, a on tu się kręci. Nie zauważyłem, sorry.
A, jesteś.
Jestem, jestem, o co ci chodzi?
Tu jesteś.
Chciałeś się ze mną widzieć.
Tak, zdaje się, że nadszedł twój czas.
Co masz na myśli?
W ubiegłym tygodniu odwiedził nas uczony. Powiedział, że wie, gdzie możemy znaleźć kolejny fragment Wuuthrada. Wyglądał mi na głupca, ale jeśli ma rację, honor towarzyszy wymaga, byśmy ruszyli na poszukiwania.
No, oczywiście nie odmówię. To będzie dla mnie zaszczyt.
Granica między szacunkiem a lizusostwem jest cienka, ale podoba mi się twój zapał.
<laughs> Okej.
Postanowiliśmy, że to będzie twoja próba. Jeśli dobrze się spiszesz, przyjmiemy cię do grona towarzyszy. Farkas będzie twym bratem tarczownikiem podczas tej wyprawy. On odpowie na wszystkie twoje pytania. Postaraj się nie przynieść wstydu i nie daj mu zginąć.
Porozmawiaj ze Skiorem. Wykonane. Farkas musi z tobą porozmawiać. Jak to się... Zadania. Próba honoru to tak. Pomoc w potrzebie. Zakazana. Zbadaj legendę o Gauldurze. Droga z siwobrodymi różne. No dobrze, czyli trzymamy się jakby głównego wątku fabularnego. Musimy porozmawiać z Farkasem, tak? Dobrze, no to odszukajmy go. Farkas, gdzie jesteś? Farkas? Tam widzę, idzie Skiora, siedzi przy stole. A nie, to Ela jest. Pardon.
Gdy cesarstwo poddało się aldmerskiemu dominium, okryło hańbą nas wszystkich.
Uważaj, co robisz.
Nie, on pewnie chyba siedzi w podziemiach. Farkas. O, kredens, przeszukaj. Złotko, przyda się bardzo. Stolik. Złotko. Aha, kwatery mieszkalne. <clears throat> No, wgrywaj się, wgrywaj szybciej, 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 szybciej. No dobrze, gdzie jest ten nasz Farkasik? O, a Farkasa tu w ogóle nie ma.
Wciąż nie mogę pojąć, dlaczego Skior cię wpuścił.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale ja muszę odszukać Farkasa. Farkas, chłopie, gdzie ty jesteś? Czyżbyś wyszedł z Jorrvaskr i gdzieś czekasz na mnie na zewnątrz? Okej, a no tak, oczywiście, of course. Moje gapiostwo staje się coraz bardziej słynne. Ale czacha. Czacha smoka.
Sorry za to doczytywanie, ale nie jest to jakby moja wina. Dobra, Farkasie, kochany mój, gdzie ty kurde jesteś? Gdzie cię diabli ponieśli? Dobra, może na mapę bym spojrzał, co? Magia mapa. Lokalna. Jeden Farkas. Pierun jeden. Farkas musi z tobą porozmawiać. Jorrvaskr. Jorrvaskr. No dobra, Farkas, kurde.
Pewnego dnia coś z ciebie będzie, ale teraz muszę trenować.
Chłopie. Długo cię będę szukał?
Chcę z czymś walczyć.
Żadnej walki, dopóki Skior nie zezwoli. Teraz trenujemy.
Łatwo się.
A, jest, tu siedział, łażę, chłopie, cię szukam.
Ty przynajmniej walczysz.
Ale zanim walczyłem, musiałem trenować.
Dobra, Farkas, mamy do pogadania.
Mam nadzieję, że jesteś w gotowości.
Of course. Zostaniesz moim bratem tarczownikiem?
Tak mi powiedziano. Postaraj się za mną nadążyć.
Jeśli będziesz mnie potrzebować, będę u siebie.
Okej. No cóż, no to chwilę pogadamy jeszcze, tak? Możesz mi pokazać, jak lepiej korzystać z ciężkich pancerzy?
Pokażę ci, co umiem w zakresie obrony.
Okej. O kurde, 230. Okej. I jeszcze jeden. Mamy awans na czwarty poziom. Dobra, może na razie wystarczy tyle nauki. O, podpytajmy o tego Wutarda. Wutard. Czym jest Wutard?
Ysgramor był bohaterem, który założył towarzyszy. Wuuthrad to jego broń.
A, Uhtred, pardon.
Przybył z pradawnej ojczyzny i zabił wszystkie elfy. Ale nie wszystkie, bo część z nich jest tutaj.
Dlaczego Skior nazwał to moją próbą?
Obserwuję cię, by mieć pewność, że zachowujesz się honorowo. Jeśli wykażesz się honorem i siłą, będę mógł nazwać cię bratem.
Kim był ten uczony?
Przyszedł do nas mądry człek i powiedział o fragmencie ostrza. Skior powiedział, że masz je odszukać, a ja mam cię obserwować.
A chodziło o tego uczonego, który przyniósł informację o Utardzie. Dobra, Farkas, spotkamy się przy kopcu Pylarza.
Nie ociągaj się, bracie tarczowniku.
Okej, nie będę się ociągał. Ja na ten awansik sobie tylko jeszcze daję. Zainwestuję w zdrowie, podbiję zdrowie do 130. Okej, bo tak jak mówię, chcę być wojownikiem profesjonalnym. Kowalstwo, ciężki pancerz. I zainwestuję w ciężki pancerz. Mam 20 punktów ciężkiego pancerza. Spokojnie mogę tą cechę rozwinąć. Dobra. Okej, teraz spojrzę na mapę. Wyjdę sobie spod tych podcieni. Spojrzę na mapę. Mapa. A, gdzież muszę się udać? Aha, tutaj jest kopiec pylarza, tak? Jestem tu, tu jest kopiec pylarza. No dobrze, kochani, to wobec tego na wyprawę do kopca pylarza zapraszam Was w kolejnym, ósmym odcinku z cyklu Pograjmy w. Na razie serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam do oglądania mojej serii. Subskrybujcie, lajkujcie, <laughs> unlajkujcie, komentujcie. Wasze uwagi są dla mnie cenne z uwagi na moje małe doświadczenia, jeśli chodzi o RPG. Każda uwaga mi się przyda. Dziękuję wszystkim, którzy komentują moje filmy i pomagają mi w dalszej rozgrywce. Dzięki bardzo. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.